Siemanko, tutaj Rozwadowskie motocykle. Yy, no taki szybki vlog można powiedzieć. Przyszły części do yy, Suzuki King Quada, do tego silnika, który tam wcześniej oglądaliście na filmie, którego rozbieraliśmy. Yy, oryginalne tutaj uszczelniacze do mm, tylnego mostu. Yy, O-ring taki yy, tam do... Yy, do czego, Kasper, był ten O-ring?
Yy, do wałka.
Tak, do wałka wychodzącego, do, do wału przedniego.
Do wału przedniego.
Tutaj uszczelka pokrywy zaworowej, jakieś płytki do regulacji, świeca irydowa. No i pasek Dajko, ten najmocniejszy X T X. Co tam mamy dalej? Zacisk mamy taki do Chińczyka, ciężkie tematy.
Batonik.
Batonik, Go Fresh, wjeżdża non stop. <laughs> T Z R-ką też lecimy dalej. Wymieniliśmy klocki przednie, praktycznie tych klocków już nie było. Z hamulcem tylnym klient miał problem, bo wymieniał sobie sam oponę i nie mógł tutaj sobie poradzić z odpowietrzeniem tego tylnego zacisku. Zaworek taki już obrobiony, także wymieniliśmy to. Filtr powietrza nasączony, filtry, płyny posprawdzane, śruby podokręcane, filtr paliwa teraz chyba wymieniłeś już, nie?
Wymienię.
No i gaźnik tam delikatnie podregulowaliśmy, bo okazało się, że stopień sprężania też spadł na osiem barów, tam wcześniej było około jedenastu.
Podasz mi filterek?
No ale T Z R-ka ma już yy, filterek taki z Filtrona, montujemy. T Z R-ka przejechała dwadzieścia tysięcy kilometrów ponad od naszego poprzedniego serwisu, ma teraz trzydzieści tysięcy yy, kilometrów przebiegu. No i po tym serwisie naszym zrobiła dwadzieścia tysięcy. No i teraz przyjechała na kolejny. No trochę za późno, ale no jeź-, jeździła, no ogólnie jest bardzo zadbany motorek, tam klient dba o ten, o ten pojazd.
Lepiej późno niż wcale.
Oponka, no to tam do wymiany, no. By też by się zdało ją wymienić. Klocuszki wleciały. Z tyłu nie wymieniałeś klocuszków chyba, nie?
Nie, bo są jeszcze ok.
Łańcuch, naprężenie łańcucha też wyregulowane jest. No będzie latać kolejne, no. Tutaj wszystko jest dopracowane w niej przez nas. No i co z takich ciekawostek, kurczę, jeszcze. Tutaj przyjechał dzisiaj motorek Hornet do nas. Tam problemy to... Co tutaj dokładnie jest? Gaśnie podczas jazdy i nie wiadomo co, także procedurę serwisu tutaj będziemy.
Tutaj mamy taki skuterek chiński. Tutaj jest gorzej, to znaczy był wymieniony filtr powietrza, puszka, podregulowany, ale w napędzie jest problem z łożyskiem i z pokrywą i z wałkiem. To wszystko się wyrobiło i tłucze się strasznie. Także to dalej tam klient będzie miał przedstawiony kosztorys, jak to będzie wyglądało. Linhai z napisem Honda jeszcze nie jest zrobiony. Tutaj taka fajna Honda do nas przyjechała, trochę rozgracona. No ale wydech Gianelli, wydech był zablokowany, jest zamontowany nowy wydech Gianelli. No i będzie latać na pewno mega, mega. Tam filterek powietrza yy, rozpadł się, no i w napędzie wymiana paska, bo filterek, ta Honda jest gdzieś z dziewięćdziesiątego siódmego roku, jeszcze oryginalny ma pasek.
Filterek możesz pokazać.
Lecimy z silniczkiem. Pasek Dajko założony. Tutaj Kacper, pokaż ile jest na tym, z jaką siłą dokręcasz ten cały wieniec.
czternaście newtonometrów.
czternaście newtonometrów tutaj dokręcamy.
Dobra, już <laughs> nie będę pokazywał.
Tym oto kluczem. A i tutaj o-ring właśnie, ten z oryginału, który pokazywałem wcześniej tam na stole.
Pokaż tym odwrócenie.
Wkładamy. To musi być, no musi być nowe, kurczę. Uszczelniacz tam już siedzi. Co, te zawory już wyregulowałeś? Wsadziłeś płytki?
Tak, zawory już są skręcone.
A, płytki są już skręcone.
I pokrywka też jest czternaście newtonometrów.
No i ta pokrywka też jest na czternaście newta. Nowa uszczeleczka. Yy, no i co? No i tyle. Silnik będziemy oddawać do klienta. I będzie dalej jeździł. Podsumowanie i zwieńczenie tego wszystkiego. Mamy numer silnika tego Suzuki King Quada, książka serwisowa. Tutaj zalecenia, jakie części zostały użyte oraz wystawiony mamy paragon klientowi. No i resztę informacji przekażemy mu przy odbiorze.